Wyobraź sobie, że wrzucasz do ognia list miłosny. Płonie, zostaje zniszczony, ale nie zniknął naprawdę. Zmienił się w popiół, dym, energię. Informacja nadal istnieje. A teraz wyobraź sobie, że wrzucasz ten list nie do ognia, ale do czarnej dziury. Wszystko, co wpadnie do czarnej dziury, zostaje wchłonięte i według klasycznej fizyki znika na zawsze. Ale tu pojawia się problem. Co dzieje się z tą informacją? Z tą unikatową, subtelną strukturą cząsteczek, układem atomów? Czy wszechświat ją zapomina? Jeśli tak, to oznaczałoby, że informacja może zniknąć, a to łamie najważniejszą zasadę fizyki – zachowanie informacji. Bo według mechaniki kwantowej nic nie znika naprawdę. Nie można wymazać informacji, można ją przemienić. I tu właśnie rodzi się jeden z największych paradoksów fizyki. Paradoks informacyjny czarnej dziury. Jeśli czarne dziury niszczą informacje, fizyka nie działa. A jeśli nie, to gdzie ona się podziewa? Najpierw krótko, czym jest czarna dziura? Czarna dziura to obszar w przestrzeni, gdzie grawitacja jest tak silna, że nic, nawet światło, nie może się z niej wydostać. Granice tej strefy nazywamy horyzontem zdarzeń. Wszystko, co przekroczy horyzont, zostaje wciągnięte i z naszej perspektywy znika z tego świata. Ale co naprawdę dzieje się z materią i informacją? Wyobraź sobie, że wrzucasz kota do czarnej dziury. Nie rób tego, to tylko eksperyment myślowy. A na ten moment nawet byś tego nie mógł zrobić. Ale załóżmy tak czysto teoretycznie. Kiedy kot przekracza horyzont zdarzeń, nie możesz już nic zobaczyć. Ale z punktu widzenia kota, on nadal istnieje, spada w dół. Tu pojawiają się dwie wersje rzeczywistości. Pierwsza, dla obserwatora z zewnątrz, czyli dla ciebie. Kot zastyga na granicy, rozciąga się w nieskończoność. Dla kota normalnie wpada do środka, ale pytanie brzmi, czy jego informacja zostaje zachowana? Czy czarna dziura ją trzyma, ukrywa, czy niszczy? Według teorii Hawkinga czarne dziury emitują promieniowanie Hawkinga, czyli bardzo powolne parowanie. W końcu czarna dziura znika, ale wraz z nią znika też kot, czyli zniknęłaby informacja, a to nie powinno być możliwe. A dlaczego to niszczy fizykę? Mechanika kwantowa mówi jasno, informacja nigdy nie może zniknąć. Każdy stan cząsteczki da się w teorii odtworzyć, jeśli tylko znasz wszystkie szczegóły. To jak ogromna kosmiczna księgowa. Wszystko musi się zgadzać. Ale czarne dziury działają jak kosmiczne niszczarki. A jeśli informacja naprawdę może zniknąć, to łamie się podstawowe prawo fizyki. Unitarność. Zasada mówiąca, że przeszłość równa się przyszłości, tylko inaczej ułożona. Stephen Hawking w latach siedemdziesiątych sam to zasugerował, ale później zmienił zdanie. W dwa tysiące czwartym roku ogłosił: informacja nie znika, musi być zachowana, ale nie wiemy jak. I to jest właśnie sedno sprawy. Nie wiemy. Być może informacja zostaje zapisana w powierzchni horyzontu zdarzeń, jak hologram. To hipoteza. A może wszechświat działa według zasad, które jeszcze nie rozumiemy. Gdzie fizyka kwantowa i grawitacja mówią sprzeczne rzeczy. Ten paradoks nie jest małym błędem. To pęknięcie na samym fundamencie rzeczywistości. Jednym z najbardziej zdumiewających pomysłów, który próbuje rozwiązać paradoks informacyjny, jest tak zwana zasada holograficzna. Co to znaczy? To pomysł, że wszystko, co dzieje się w trójwymiarowej przestrzeni, jest tak naprawdę zapisane na dwuwymiarowej powierzchni. Tak jak hologram, który wydaje się trójwymiarowy, ale jest tylko zapisem na płaskiej kliszy. W kontekście czarnej dziury, wszystko, co wpadnie do środka, może być zakodowane na horyzoncie zdarzeń, jak dane na dysku. Czarna dziura może parować, ale dane nie znikają. One zostają rozproszone w promieniowaniu Hawkinga, w bardzo trudnej do odczytania formie. To tak, jakbyś spalił książkę, a potem próbował odczytać jej treść z popiołu i dymu. Niemożliwe? Być może nie. Ten pomysł dał początek jeszcze większej koncepcji holograficznego wszechświata. Może cały wszechświat jest tylko hologramem, a my, nasze życie, rzeczy, planety, jesteśmy odbiciem informacji zakodowanej gdzieś na granicy istnienia. Zaczęliśmy od listu wrzuconego do ognia i doszliśmy do końca fizyki. Czy czarna dziura pamięta, co w nią wpadło? Fizyka nie daje jeszcze jednoznacznej odpowiedzi. Ale wiemy jedno. Ten problem nie dotyczy tylko gwiazd i galaktyk. On dotyczy natury istnienia, sensu czasu i być może nawet istnienia świadomości. Bo jeśli wszechświat pamięta, to znaczy, że nic nigdy nie zostało naprawdę stracone. A może czarna dziura to nie koniec. Może to tylko najbardziej strzeżony sekret istnienia. Jeśli zainteresował Cię taki materiał, na moim kanale znajdziesz więcej takich ciekawych filmów. Zasubskrybuj, to daje mi wielką motywację do dalszego tworzenia równie ciekawych materiałów i lepszych. Łapka w górę też motywuje. Do zobaczenia w kolejnym filmie.